Drodzy rodacy, szanowni państwo. Dziś nad ranem wojska rosyjskie rozpoczęły zbrojną agresję przeciwko naszemu sąsiadowi, niepodległej, suwerennej Ukrainie. Decyzją Władimira Putina w Europie rozpętana została wojna. Oznacza ona niezliczone tragedie, śmierć i zniszczenie. Nikt nie zna tego lepiej od nas, Polaków, tak ciężko doświadczonych przez wojny i agresję. Nasi sąsiedzi, Ukraińcy, zdają dziś najtrudniejszy możliwy egzamin, ryzykując własnym życiem. Egzamin, którego stawką jest niepodległość ich państwa. Bronią nie tylko swojej wolności, ale wolności nas wszystkich, Europejczyków.
Czy pozycja międzynarodowa Polski się nie zmieniła w ciągu tego roku? Czy się zmieniła?
Zmieniła się diametralnie.
Diametralnie.
Już wspomnieliśmy, 23 lutego wizyta prezydenta Andrzeja Dudy, w zasadzie niemalże godziny przed.
No przednim, tak, godziny, tak.
Ostatnio nawet słuchałem, nawet nie ostatnio, tylko 24 lutego zdaje się, słuchałem wywiadu porannego z prezydentem Andrzejem Dudą w RMF-ie i on sam wspominał, że do Polski wracali już samochodami do granicy polskiej, bo już była obawa o bezpieczeństwo i o to, żeby jednak nie poruszać się transportem powietrznym.
Mhm. Mhm. No i słusznie. No i słusznie.
To się zmieniło w Polsce. No, zyskaliśmy ogromną rzeszę nowych, nie powiem obywateli, ale mieszkańców.
No część z nich pewnie będzie obywatelami, albo ich dzieci będą.
Szczególnie, że z tego co widziałem, 300 pobiera się 500 plus na 328 tysięcy dzieci.
O.
W ogóle w kwestii kosztów, bo to też akurat sobie...
Czyli to jest, poczekaj, bo to jest 320 tysięcy, to jest taki rok urodzeń gdzieś, tak? Bo rocznikowo teraz mamy chyba,
Nie wiem nawet, czy tyle teraz do takiej wartości dobijamy.
to spadło.
Nie jestem przekonany, jak to teraz wygląda.
Chyba jeszcze te 300, no dobra, nie będziemy tu strzelać, bo w sumie nie wiemy do końca, ale no te rejony gdzieś tam.
Dlaczego o tym mówię? Bo ostatnio Bartosz Marczuk, czyli wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju, podsumował polskie wsparcie dla Ukrainy. Mniej więcej teraz jakoś to chyba było, zdaje się, na koniec 2022 roku.
I sięgnęło ono 35 do 40 miliardów złotych, na co się składa po pierwsze wydatki na broń przekazaną Ukrainie to około 10 miliardów, pomoc uchodźcom bezpośrednio z budżetu państwa 6 miliardów, pomoc ze strony samorządów i organizacji pozarządowych około 10 miliardów, no i pozostałe 10 miliardów to prywatna pomoc Polaków. Sporo.
Sporo, sporo. Ale też miałem takie wrażenie, to też sobie o tym mówiliśmy wielokrotnie, że troszkę ta pomoc czasami była nieprzemyślana, tak?
Mhm.
Że te dodatki socjalne były no, niestety nieprzemyślane, tak? Było to marnowanie pieniędzy momentami moim zdaniem. Totalnie nieprzemyślane. Nie chcę umniejszać czy negować pomocy, natomiast trzeba to po prostu lepiej celować, lepiej targetować.
Jeszcze pozostając przy liczbach, to obecnie w Polsce przebywa 950 tysięcy uchodźców z Ukrainy. Natomiast od 24 lutego 2022 roku granicę polsko-ukraińską przekroczyło 10 milionów uchodźców.
Już 10? Myślałem, że tam 9 tam coś było.
Tak. Ponad 10 jest.
A ile, a ostało się finalnie?
No stało się to 950 tysięcy.
A nie więcej?
Słucham?
950 tysięcy? Ach, bo więcej. Biden mówił, że więcej.
Nie, no 950 tysięcy. Natomiast mamy też obywateli Ukrainy, którzy przyjechali przed wybuchem i to jest około 1 200 000, 1 300 000. W związku z tym sumując mamy około 2,3 miliona osób, którzy posiadają obywatelstwo Ukrainy i zamieszkują w Polsce.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że tyle, co żeśmy wyeksportowali my do Unii Europejskiej, tak?
Chyba trochę mniej. Wydaje mi się, że więcej trochę wyeksportowaliśmy.
Troszkę mniej.
Chyba sama Anglia to jest ponad milion. Tak mi się kojarzy. Ale to tylko liczby z głowy, które gdzieś mi tam dźwięczą.
No, jasne. Tak.
O co w ogóle chodzi z tymi 10 milionami? Bo owszem, przekroczyło 10 milionów, natomiast spora rzesza, spora część albo wylądowała w innych krajach, albo wróciła po prostu na Ukrainę.
No tak, no, była duża fala powrotów w momencie, kiedy Rosjanie się wycofali, tak, z tych obwodów, można powiedzieć, bardziej zachodnio-północnych, tak. No jeżeli po wycofaniu się właśnie z tej Buczy, no praktycznie Ukraina mogła troszkę odżyć, tak. I obywatele też mogli wrócić do swoich domów. Niestety później nasiliły się te ataki na taką infrastrukturę cywilną, drogową, energetyczną, elektryczną.
No i nadal ci cywile ginęli, tak, bo te ataki nie były już tak mocno precyzyjne. Zresztą Rosja nie dysponowała tak precyzyjną bronią, takiej ilości, żeby móc takie precyzyjne ataki prowadzić przez cały rok. Tak? Bo często do ataków na cele naziemne używano rakiet S-300, które no, służą raczej do zestrzeliwania obiektów w powietrzu.
Mhm. Jak pomyślę sobie o ostatnim roku i terminach związanych z wojną na Ukrainie, a jednocześnie związanych z Polską, to mam w głowie chociażby wizytę premiera Morawieckiego 15 marca, z tego co pamiętam, na Ukrainie wraz z wicepremierem Kaczyńskim. Wtedy traktowaliśmy to trochę jako wyraz łańskiej fantazji, tak przynajmniej kojarzę, kiedy nagrywaliśmy odcinek o tym.
Tak, ale myśmy tam o to odnosili do tej, on tam proponował interwencję, tak, NATO, coś jakieś...
Tak, ale też o samej wizycie pamiętam, że dość mocno sceptycznie. Natomiast zobacz, że to poniekąd zapoczątkowało taką falę przyjazdów kolejnych rządzących z Europy i w zasadzie co chwilę mamy jakąś wizytę, a to tutaj zdaje się ostatnio chyba nawet premier Włoch była, teraz chyba nawet 24.
Mhm. Tak, ona była w Polsce chyba przed wizytą, w poniedziałek chyba była w Polsce, a w tym czasie wizytę na Ukrainie miał prezydent Stanów Zjednoczonych i później się jakby zamienili, tak. Ona pojechała na Ukrainę, tak, no. Mhm.
Poza oczywiście terminem, który już poruszyliśmy, czyli uchodźcy, to też tak sobie <laughs> myślę, to tutaj temat jest nieco bardziej abstrakcyjny, czyli tak zwany granatnik.
No, głośnik granatnik.
Mhm. Dla tych niezorientowanych przypominamy, że chodzi o wybuch w siedzibie komendanta głównego policji generała Szymczyka.
Tak, zapraszamy do odsłuchania odcinka.
Tak.
Można sobie odszukać na liście.
Też wątek związany dość mocno z Polską, czyli Nord Stream 2, a w zasadzie jego unieruchomienie.
W sumie to jest bardzo wielka korzyść, jaką odnieśliśmy. Nie wiemy kto, nie wiemy czym, ale wiemy, że Nord Stream nie działa i raczej działać nie będzie.
I tak sobie jeszcze myślę, tutaj akurat możemy troszkę rozwinąć wątek, czyli zakupy militarne. Nie wiem, jakie ty masz wrażenie, natomiast ja miałem w w ostatnich, nie wiem, 10-15 latach wrażenie jednak jakiegoś marazmu na stopie militarnej, bo tak na dobrą sprawę taki głośny i bardzo mocny zakup to potraktowałbym chyba F-16, nie wiem, czy nie kupione czasami jeszcze za rządów SLD, natomiast one przyleciały w 2007 roku, te pierwsze w listopadzie.
Mhm.
I tak na dobrą sprawę przez te kolejne lata nie mieliśmy jakiejś takiej flagowej inwestycji w zakupy militarne.
Tak, no.
Natomiast teraz no, były jeszcze HIMARSy, zdaje się, ale to nie było aż tak mocno, aż takie mocne.
No HIMARS, ale to były już teraz niedawno. Jakby kilka lat temu były, nie?
Tak. A teraz w zasadzie worek nam się rozwiązał i tych zakupów w zasadzie co tydzień można coś komentować. Zresztą często poruszaliśmy to w naszych odcinkach.
Mhm, mhm.
Pewnie linki gdzieś tutaj znajdziecie.
No tak, to jest... Ja tylko się zastanawiam, skąd monety, skąd pieniądze na to. Bo to, co się teraz wyczynia, w sensie... Znaczy to fajnie się słucha, tak? Fajnie się o tym czyta, bo to jest generacyjna zmiana, to jest wymiana, to jest odejście w końcu, tak, od tego sprzętu postsowieckiego, postradzieckiego, zerwanie ze wschodem, tak, militarne. Militarne zerwanie ze wschodem, bo my cały czas mieliśmy pełno tych sprzętów czasów jeszcze istnienia Związku Radzieckiego, tak, myśmy od nich kupowali. To był główny dostawca, tak, uzbrojenia dla Polski. Zresztą no, dla całego tutaj naszego regionu. No i wiadomo, zakupy takich rzeczy odbywają się nie na 10, ale na 20-30 lat. No ale my już jesteśmy, no 30 lat już minęło, tak? Od upadku, od zakończenia PRL-u.
Nie wiem, czy czasami w tym roku nie mamy 30. rocznicy wyjścia wojsk radzieckich z Polski.
Z Polski.
Coś mi się kojarzy, że 93 to był.
Trzeci, no Wałęsa, tak, negocjował z Jelcynem.
O,
No dobra. Ale
negocjacje podlane podobno.
tak. No w każdym bądź razie, no ale udało się, tak. Ja już też o tym mówiłem. Ja pamiętam jak, bo tutaj mam taką lokalizację blisko torów, że Rosjanie stali, tak, i sprzedawali jakieś fanty w wagonach.
Jeszcze tylko szybko uzupełnię, bo na szybko sprawdziłem.
Mhm.
17 września 93.
No, to dobrze pamiętałeś. No, także ja pamiętam. I więc fajnie, że mamy taką wymianę, że mamy praktycznie przejście na nowe wyposażenie i to, no, tak jak powiedziałeś, no, w skali, jakiej no jeszcze no, moglibyśmy sobie tylko marzyć jakiś czas temu. Bo oprócz tego, że To praktycznie dotyka każdej dziedziny, tak, wojska. I nawet marynarka wojenna, samoloty.
Właśnie chciałem zapytać o marynarkę, bo tak...
No tam głównie teraz się pojawiały takie statki do niszczenia min, niszczyciele min, które były wprowadzane nowe do służby. Jak się okazało, bardzo istotne są to statki. Tak niektórzy mówią, a po co nam to? No, przykład Ukrainy, tak? Jak Rosjanie zamykali jakby dostęp do portów. Tak? To są kluczowe, kluczowe miejsca dla eksportu, importu i dla dostaw sprzętu. Tak? Akurat u nich sprzęt idzie lądowo, do nich idzie lądowo z Polski praktycznie, głównie. To jest jeden bezpieczny kanał przerzutowy. Na razie jeszcze bezpieczny. Ale to są kluczowe rzeczy, tak? No nie mogli tej swojej pszenicy wyeksportować, czy tam zboża. Chyba pszenicy głównie. Przez porty. Także u nas te zakupy obejmują wszystko. Nawet ostatnio BWP Borsuk.
O, tego to sporo poszło.
1000 sztuk, ale to jest tylko umowa ramowa na razie, więc nie ma się co podpalać.
Mhm.
Ale jest w końcu decyzja, no nie? Że idą jednak w tego Borsuka. No i fajnie. Ostatnio też news, bardzo duże zakupy w fabryce broni Łucznik.
Mhm.
Karabinek, Grot.
Właśnie, teraz tak sobie pomyślałem, już nawet nie tyle w kontekście Polski, chociaż to nadal też, co globalnie.
Mhm.
Świadomość społeczna na tematy militarne, wojskowe i podejście do nazw.
Tak.
Zobacz, zresztą to też jest taka specyfika, nie? Że w momencie jak jakiś temat zaczyna być gorący, no to pojawia się masa ekspertów, ale <laughs> przykład my.
Hmm?
<laughs>
<laughs> Ale nie jesteśmy ekspertami. My tylko sobie gadamy.
Oczywiście, że nie, nigdy do tego nie aspirowaliśmy. Natomiast wcześniej te nazwy gdzieś tam, okej, jeszcze te patrioty to mi coś tam mniej więcej mówiły i generalnie społeczeństwo, natomiast wiesz, te wszystkie HIMARSy, Javeliny, Bayraktary i tak dalej, to przecież to były nazwy obce.
Mhm.
Kompletnie, kompletnie jakoś nie będące w świadomości społecznej, natomiast teraz przypuszczam, spotkasz jakiegoś przechodnia, to ci potrafi wymienić całą rodzinę czołgów T-20, T-72 <laughs> i jakie mieliśmy ich modyfikacje, jak wyglądała polska modyfikacja i jak się nazywa, ile mieliśmy tych leopardów, ile poszło.
Mhm. O, tak. No. Zwłaszcza jak ktoś siedzi na YouTubie i sobie słucha, ogląda, to tak, to jest bardzo dużo materiałów. No też te materiały, tak jak mówisz, no cieszą się dużym, dużym zainteresowaniem, więc jest zapotrzebowanie na tego typu wiedzę. Jest zainteresowanie ludzi. To może ludzie chcą się czuć, no jednak mieliśmy praktycznie przy naszej granicy działania wojenne, no rakiety spadały, wiesz, ludzie się zaczęli interesować. A czy mamy się czym bronić? A czym? A gdzie? A jak? A gdzie mamy schrony? Też sobie o tym mówiliśmy. Jak to z tymi schronami u nas jest? Nieciekawie. No też świadomość ludzi wzrosła, tak? No jednak każdy gdzieś tam się o to... Teraz troszkę się u nas uspokoiło, jak Rosjanie się wycofali z Kijowa, z tego obwodu, to troszkę, że tak powiem, troszkę tak odetchnęliśmy. Ale te pierwsze dni, no to były napięte, nie? To było bardzo blisko.
Aczkolwiek takiego, że tak powiem, marszu na sklepy, rano na sklepy, żeby tak, nie było.
Jak przy covidzie to nie było, nie? No nie było, ale był marsz na stację paliw. Znaczy marsz.
Był. A jak jesteśmy przy stacjach paliw, to może kolejny termin, tak, marże Orlenu.
Orlen? Marsz Orlenu, gigantyczne, rekordowe zyski Orlenu, które zostały ogłoszone w ostatnich dniach.
No. Jak widać, można robić biznes na wojnie.
Można.
Bo to ja tak to traktuję.
To jest związane bezpośrednio z działaniami wojennymi, tym, że można było po prostu te ceny paliw zwindować. No. Oczywiście był pewien moment, że ceny surowca skoczyły, tak, ale później już nie.
Miały swoje uzasadnienie.
No, moim zdaniem osobiście Orlen przyczynił się do tego, że mamy wyższą inflację, tak? Oczywiście to jest jakiś mały składnik w stosunku do całości, ale jest. Bo to pośrednio przekłada się na ceny innych produktów.
Mhm, zdecydowanie. Masz zdecydowanie rację.
Więc ten zysk Orlenu jest po prostu okupiony naszymi pieniędzmi, które musieliśmy wydać po prostu więcej na paliwo i na produkty, do których jakby to paliwo było niezbędne, tak? Czy jest jakimś tam składnikiem do usług.
W ogóle jak jesteśmy przy Polsce, a też wspominaliśmy o F-16, czyli naszych 48 jastrzębiach, okazało się, że w związku z inflacją i poprzednim rokiem okazało się, że mamy w Polsce 49 jastrzębi.
Mhm.
Wprawdzie 48 o konotacjach militarnych, natomiast jest jeden w NBP, który nam serwuje niejednokrotnie konferencje, a przecież to wszystko jest związane z tym, jaką inflację mamy. Ona oczywiście ma jakąś przyczynę w wojskowych tematach, ma też pozawojskowe konotacje, bo ona już istniała też przed rozpoczęciem działań. Natomiast też mam wrażenie, że tutaj w ciągu ostatniego roku dość mocno spoglądano na to, co się dzieje przy NBP.
Mhm. No tak, a dla rządzących Powstał nowy termin, tak? Znaczy rządzący zaczęli używać nowego terminu, putinflacja, tak? Od wybuchu, od rozpoczęcia tej operacji specjalnej.
Tak.
Dla nich to był pewnego rodzaju wytrych też, żeby trochę zrzucić winy, bo tak jak mówisz, no, część to są czynniki wewnętrzne, część czynniki zewnętrzne. Nie wiem, jakie są proporcje dokładnie. Pewnie przeważają te czynniki zewnętrzne, natomiast no, myśmy jako, powiem myśmy, no, jako kraj wewnętrznie sobie z tymi rządzącymi, z tymi ich działaniami, które podejmowali, po prostu sami sobie też przyczynili do tego, sami się do tego przyczyniliśmy, że ta inflacja była taka, jaka jest. No. Naszym wyborem, oczywiście.
Tak, oczywiście. Dobra. Spójrzmy, teraz spróbujmy spojrzeć sobie na politykę holistycznie, globalnie.
Mhm.
Co się zmieniło, co tam panie w polityce, ale globalnie. A co tam globalnie się zmieniło, to już dowiecie się w następnej części.